W hali sportowej Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Lubaniu odbył się halowy turniej piłki siatkowej w kategorii Open. W rozgrywkach wzięły udział amatorskie drużyny z terenu powiatu lubańskiego.
Przyjechały drużyny z Leśnej, z Sulikowa, Bolesławca i reprezentuje również nasze miasto drużyna z Lubania. Także mamy pięć drużyn, gramy systemem każdy z każdym do dwóch setów wygranych do dwudziestu pięciu punktów. W przypadku remisu gramy tiebreak do piętnastu punktów. Pani dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Małgorzata Garula ufundowała nagrody dla drużyn, które zajmą miejsca od jednego do piątego, czyli puchary i dyplomy. Również wyróżnimy najlepszych zawodników, najwszechstronniejszego zawodnika, naj, najbardziej, e, najlepszego atakującego i najlepszego rozgrywającego.